Odcinku z serii Minecraftowa Przygoda. Dzisiaj w planach mam po prostu tak jakby... O, jestem tutaj. Ej, wait, what? I czemu nie mam... Okazało się, że wszystkie przedmioty mi się z tego save'a usunęły. Po prostu zepsuł mi się save, więc po prostu zacznijmy od nowa na nowym. Renderuje nam się nowy świat. Dostałem przed chwilą informację z Google'a, że, mm, że po prostu... O, jak widać, zainstalowałem sobie modyfikację na to, że te trochę to lepiej wygląda. No to co, kurde, ale żeś nam fajny spawn dobrali. Dobra, niszczymy sobie powoli drewno. Okej, siup, chlub. Oj, dobra, dawaj. Kopiemy dalej. Aha, do tego wiadomości, co dostałem, to po prostu dostałem, że ten nowy update netherowy już rzekomo jest na tej wersji bedrockowej. No fajnie, w następnych odcinkach może pójdziemy do netheru. Czemu nie? Czemu nie spróbować? Taski off. Okej, siup, tak, tak, tak. I musimy wziąć tutaj. I musimy zniszczyć. I idziemy już kopać, bo to jest w sumie najważniejsze, co teraz mamy robić. Siup, chlub. Możecie się zapytać, jak wam się podobał odcinek ze składania samolotów. Może to nie pasuje do mojego kanału, ale może wam się spodoba. Następny odcinek ze składania samolotów, tak myślę, w niedzielę zrobię. W niedzielę zrobię. Tak, w niedzielę może będzie następny odcinek, jak nie, to będzie w poniedziałek. Okej. Fuck, co ja zrobiłem, jakim ja jestem bambikiem, no to jasne. To miałem postawić i teraz musimy ten kilof zrobić. I w sumie miecz lepszy się przyda. Okej, już tutaj trochę ogarniam sterowanie w miarę. No to idziemy poszukać gdzieś jakiegoś cave'a. Tutaj oto on jest. I pierwsze co, to musimy... O, dzień dobry, żelazo.
Czy jest tam jeszcze jakieś? Nie ma. Aha, mam już cztery te, ale gdzieś węgiel by się przydał. Kurde, co to takie? Ej, węgla tutaj nie ma, no to biedna jaskinia, to idziemy szukać kolejnej. Jakiegoś cave'a z powrotem. Mamy cave'a, fajnie, fajnie. Możemy się oczywiście... Y, ty... O, co ja zrobiłem, ale jestem bambik w tą grę jeszcze chyba. Na telefonie nieprzyzwyczajony jestem. Fuck, ale ciemno, ty. O, kolejne żelazo, proszę bardzo. Czy ja słyszałem gdzieś szkieleta? Aha, dobra, tutaj zrobimy swoją stację. O fuck, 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 fuck. No idź do przodu, ty! Fuck! Nie gadaj, że umrę w drugim odcinku. Dobra, jest git. Jejuniu. Ale fart, że nie umarło nam się. I uwaga, jest teraz problem. Bo to się nam tylko przepaliło. Jest problem ostry, słuchajcie. Musimy szukać żelaza. Aha. No to nieźle ogółem. Kurde. Tutaj drzewa. Może tutaj będzie te. Oj nie, ja tam nie idę. Ja muszę gdzieś znaleźć gdziekolwiek indziej żelazo. No to co, dziękuję wam wszystkim za oglądanie dzisiejszego odcinka. Wiem, że trochę krótkie, ale niestety więcej czasu nie mam. No i co? Do zobaczenia, do następnego. Cześć!